Siemanko Miedziowi, pamiętacie jeszcze taką akcję?
Dzisiaj dzwonimy do naszych kibiców, by zaprosić ich na mecz z Legią. Mam nadzieję, że ktoś odbierze.
Dzień dobry, czy rozmawiam z panem Michałem?
I właśnie dzisiaj po latach nasi piłkarze znów postanowili siąść za telefonami, zadzwonić do naszych kibiców, żeby zaprosić ich, a zresztą zobaczcie sami.
Z kim rozmawiam?
Dziadzia jest?
Jaki dziadzia? Co za dziadzia? Z kim, pytam się, z kim rozmawiam?
Halo?
Dzień dobry, czy dozwolenie... Jąkam się, człowieku. Sklej to dobrze, człowieku.
Ojej, ja włączę głośnik i usłyszę. Może się pan jeszcze raz przedstawić?
Okej. Już?
Tak, tak.
Witam, z tej strony Arkadiusz Woźniak, piłkarz KGHM Zagłębia Lubin.
Z tej strony Adam Radwański, piłkarz KGHM Zagłębia Lubin. Dzień dobry.
O, witam.
Witam.
Ale pan żartuje? Z automatem rozmawiam, czy faktycznie?
Poważnie, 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 Arek Woźniak z tej strony.
Dostałem informację, że w przeszłości już był już pan na naszym meczu i chciałbym pana serdecznie zaprosić na kolejny mecz ze Stalą Mielec, który odbędzie się w poniedziałek o godzinie 19.
Zły numer wybraliście, bo my zawsze jesteśmy.
Tak.
No.
A na ostatnim meczu z Górnikiem Zabrze pan był?
Oczywiście.
Tak, to na pewno...
Ja mam kartę tam od zawsze jestem. Do Wrocławia już jestem zapisany. <laughs>
Tak, zapisany, to bardzo dobrze i się składa.
A to bo ja sobie tak z tatą jeżdżę, to musiałabym taty spytać, czy ze mną przyjedzie, pojedzie.
Aha, no to fajnie by było, bo nie ukrywamy, że wciąż walczymy o utrzymanie i na pewno każdy pojedynczy kibic nam się przyda i liczymy na jak największy doping, także fajnie by było, jakby pani zabrała tatę i wspólnie stawili się u nas na Zagłębiu.
No dobrze, jak coś, to się postaramy przyjechać.
Mamy taki plan, żeby się wybrać, ponieważ mamy karnety.
Okej. A z kim pani wybierze się na ten mecz?
Z mężem i dwóch synów, wielkich fanów.
I wielkich fanów? To bardzo się cieszę, bo wciąż walczymy o utrzymanie i na pewno państwa doping nam pomoże i bardzo będziemy zaszczyceni, jak przyjdą państwo na stadion i będą nas wspierać.
No dobrze, dobrze. Syn na pewno będzie tu z grupą z Bolesławca, także
O, no to jeszcze większa liczba, no to super.
tak.
To cieszymy się bardzo i widzimy się w poniedziałek na stadionie o godzinie 19.
Dobrze.
O, jak tak wielka... Halo?
Halo, kto mówi?
Halo?
Halo?
Czekaj, czekaj, ja do starej zadzwonię. Czekaj.
Halo?
Halo?
O, chyba teraz będzie lepiej słychać. Słyszy mnie pan?
Jeszcze raz?
Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy dodzwonię się do pani Karoliny Woźniak?
Tak.
Bo z tej strony Arkadiusz Woźniak, piłkarz KGHM Zagłębia Lubin.
Nie. Aha, ale śmieszne, no.
No, ja nie jestem jakimś zwolennikiem piłki nożnej, także może była moja córka z mężem.
Aha, to możliwe. No to zapraszamy również panią, żeby pani może zawitała tutaj do nas na Zagłębie i może się pani spodoba i częściej panią będziemy widywać po prostu.
No dobrze, no. Dziękuję bardzo w takim bądź razie.
To chciałem panu powiedzieć, że w przerwie jest konkurs na najlepiej ubranego kibica, kibiców tak naprawdę. I do wygrania są fajne nagrody i można w przerwie na płycie boiska wystąpić.
No to, nudzi ci się? Za trening się weź. <laughs>
No, Arula, ja nie mam czasu. Ja muszę kończyć.
A znajdzie pani czas na poniedziałkowe spotkanie o 19:00?
Tak, przyjdę, już mam bileciki, także dziękuję.
A skąd pani ma bileciki?
Arula, ja muszę kończyć, bo ja wychodzę z domu.
Nie no, jak to dasz, to jest po mnie, nie? Słyszysz? No nie, no gdzie?
Pa, pa, miłego dnia.
Pa, wzajemnie.
Dobra, to dzięki wielkie. Do zobaczenia w poniedziałek na meczu. Na razie.
Dobra, na razie.